Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek. Mój plan był taki. Jedną poranną zmianę nagrywam przy wschodzie słońca na plaży, ale zobaczcie, jak to niebo wygląda dziś. Wschód słońca taki jakiś niekoniecznie wschodowy, wygląda, jakbym nagrywała o zachodzie słońca, ale za to widoki przepiękne, pusta plaża, coś tylko zaczyna mi kapać na głowę. Jest dzisiaj poniedziałek, jestem w Międzyzdrojach. Musiałam się zastanowić, gdzie jestem. A że poniedziałek to polecajka osobowa. Szybko, sprawnie chcę Wam polecić Mirka Burnejko, Mirosława Burnejko, który jest bardzo barwną postacią, zachęcającą do tego, aby zmieniać swoje życie. Jest świetnym wzorem do tego, bo sam zmienił je o 180 stopni. Z pracy na etacie osoby takiej, jak to zrozumiałam, zasiedziałej, zmienił się w aktywnego, pełnego pasji człowieka, który bardzo jasno wytycza sobie cele i je realizuje bardzo skrupulatnie. Przy dużym uwzględnieniu swoich priorytetów, w skład których wchodzi między innymi rodzina. Bardzo Mirka za to cenię, że przykłada też tak dużą wagę do tego, aby spędzać taki jakościowy czas z rodziną. Jest osobą, która bardzo testuje. Wyjechał na dłuższy czas za granicę, bo wierzył, że tam będą rodzinnie szczęśliwi gdzieś, gdzie nie ma zimy. Teraz co roku wyjeżdża na ten zimowy czas gdzieś za granicę. Możecie go śledzić na YouTubie, wrzuca tam bowiem swoje vlogi. Kiedyś robił to codziennie, a teraz już trochę rzadziej. Stworzył akademię, na której możecie zrobić przeróżne kursy, od produktywności po osiąganie celów, realizację biznesu i tak dalej. Tak więc ma taką fajną bazę wiedzy stworzoną dla tych, którzy chcą się rozwijać. Jest taką barwną postacią, którą warto się na pewno zainspirować. Tak jak wspomniałam, realizuje swoje cele i często krok po kroku dąży do dość nietypowych założeń. A teraz właśnie mówię o tych nietypowych założeniach i dostrzegłam Moje nietypowe założenie. Kiedyś myślę, że to zrealizuję. Z tyłu za mną, o tam daleko, widzicie dwa budynki deweloperskie z widokiem na morze. Moje marzenie gdzieś do zrealizowania, na ten moment jeszcze nie na liście. Mirek pewnie wpisałby je na jakiś, nie wiem, rok 2035 i już powoli podejmował kroki, tak bowiem postępuje. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, jak on sobie to rozpisuje, kalkuluje i realizuje, to zachęcam do śledzenia go. Pozdrowienia. Mirku, jak to zobaczysz, to zobacz, w jakich pięknych okolicznościach przyrody nagrywałam filmik o tobie. <laughs> Trzymajcie się, dobrego poniedziałku, dobrego startu w nowy tydzień. Pa!